Jeszcze niedawno, bo w maju, były prezydent Fiorentiny, pan Andrea Della Valle, udzielił wywiadu, podczas gdy klub znalazł się w bardzo ciężkiej sytuacji, o protest kibiców, którzy domagają się sprzedaży klubu z Florencji innemu inwestorowi. Prezydent Della Valle odpowiedział: ten klub od lat jest wystawiony na sprzedaż, ale nawet wiejski idiota go nie kupi. Trochę jest w tym prawdy, ponieważ nie kupił go wiejski idiota, a amerykański przedsiębiorca, który nazywa się Rocco Commisso. Jest on znany w Ameryce, ponieważ posiada on kluby w innych sportach, a w dzieciństwie był prywatnie fanem Juventusu. W zeszłym roku, a dokładniej w lutym 2018, podczas sagi transferowej Milanu, kiedy okazało się, że prezes Yonghong Li nie ma pieniędzy, wśród potencjalnych inwestorów wymieniono właśnie Amerykanina Commisso, który deklarował, że podniesie Milan i wykupi go z rąk Chińczyka, żeby nie został on wykupiony przez fundusz Elliott. Nie udało się i doszło rok później do transakcji, gdzie Commisso w Stanach Zjednoczonych fotografował się z resztą drużyny, kiedy to pokazywał, że bardzo zależy mu na odbudowie marki Fiorentiny. I postanowił również ściągać zawodników, którzy walnie się przyczynią do tego, żeby Florencja odzyskała dawny blask. Jednym z takich przykładów jest Kevin Prince Boateng, kiedy to Commisso mówił, że moja drużyna ma grać pięknie w piłkę, mieszkamy w pięknym mieście, które widzimy właśnie. Florencja, czyli miasto, powiedzmy, sztuki, Da Vinciego, Michała Anioła. I właśnie do tego chcę nawiązać Commisso, że drużyna ma grać pięknie w piłkę. Kevin Prince Boateng ma piękną żonę, ma piękne dzieci i idealnie komponuje się do tego American Dream, jaki wymarzył sobie prezes klubu z Florencji. Wstęp i w sumie tytuł zdradziły temat dzisiejszego odcinka, który będzie Fiorentina. Wstęp nagrany na panoramie Florencji, mówiący o tym, czym dzisiaj się zajmiemy. Troszeczkę przyprawia mnie miesiąc czasu później o takie lekkie załamanie, ponieważ dopiero co byliśmy w ciepłej Florencji, podziwialiśmy widoki, podziwialiśmy sztukę, a teraz mamy mglistą Warszawę i troszeczkę <laughs> smutne widoki. A właśnie wracając do tematu. Fiorentina, American Dream, Renesans. Florencja jako miasto kojarzy nam się wyłącznie z renesansem, z wielkimi artystami. A klub piłkarski rok temu kojarzył nam się z patologią, chociaż we Włoszech piłka nożna i patologia często kroczą wprost proporcjonalnie jako linie równoległe. A dziś zajmiemy się tym, że florencka piłka przejdzie swoisty renesans, będzie się dało to wszystko oglądać i w sumie już da się oglądać i można powiedzieć, że stają się oni kandydatem do drużyny, która może w tym sezonie zaskoczyć i nie będzie to negatywne zaskoczenie, jak było to w zeszłym sezonie.
Tak jak było we wstępie, w czerwcu czy tam w maju prezes Fiorentiny Andrea Della Valle w imieniu swoim i swojego brata powiedział, że Fiorentina od lat jest wystawiona na sprzedaż, a nawet wiejski idiota nie jest w stanie tego kupić, bo nie chce tego kupić, nie ma ochoty się w to babrać. I podzieliło to, znaczy już dawniej podzielone były stronnictwa kibiców Fiorentiny, którzy postanowili znaleźć złoty środek, ponieważ są oni wdzięczni braciom Della Valle za podniesienie klubu z bardzo ciężkiej sytuacji finansowej, w jakim się znalazł. Bo pamiętamy, na początku XXI wieku Fiorentina bankrutowała, później z powodu przetasowań w lidze bardzo szybko wrócili na piedestał, wrócili do włoskiej ekstraklasy. Ale w pewnym momencie brakło już pieniędzy na to, żeby w długofalowej wizji te pieniądze mieć, inwestować i wynieść tą Fiorentinę na poziom wyżej. Wiadomo, zdarzały się momenty, że Fiorentina grała w Lidze Mistrzów, z powodzeniem grywała w Lidze Europy, ale fani chcieli czegoś więcej i kiedy zaczął się ten moment pikowania w dół, Fiorentina postanowiła i całe kierownictwo, że najwyższy czas ten klub sprzedać. Długo poszukiwano kupca, długo nikt faktycznie nie chciał się w ten interes pchać, aż do lipca, do czerwca w zasadzie tego roku, kiedy w końcu dopięto negocjacje na ostatni guzik i Fiorentina znalazła sobie nowego właściciela, który chce wprowadzić Florencję, drużynę Lilii, w zupełnie nową erę i zrobić tam coś na wzór Hollywood, czyli ten piękny amerykański sen, który ma tą Fiorentinę podnieść piłkarską, ma podnieść jej prestiż na arenie światowej i znaleźć tam inwestorów, którzy będą w stanie zrobić na tle tego miasta, które jest bądź co bądź stare, chce zrobić coś absolutnie nowoczesnego, taki piłkarski kontrast, żeby piłka nożna była tak samo piękna, jak jest całe miasto. Nowym prezesem Fiorentiny, jak i właścicielem jest pan Rocco Commisso, czyli człowiek, o którym w zasadzie usłyszeliśmy szerzej w środowisku piłkarskim rok temu. Człowiek, który w lipcu 2018 bardzo ochoczo zgłaszał akces do chęci przejęcia AC Milan w momencie, kiedy okazało się, że właściciel Milanu Yonghong Li nie jest aż tak kasiasty, jak się rok wcześniej wydawało, że tak naprawdę wziął on klub na kredyt i żeby odzyskać jakoś te pieniądze, będzie musiał ten klub sprzedać, żeby nie zawłaszczył go fundusz Elliott. Historia pokazała, że fundusz Elliott Milan zawłaszczył i że pan Chińczyk musiał uciekać z Mediolanu, a Commisso przystąpił do ataku na kolejny włoski klub rok później i właśnie kupił tą Fiorentinę. Jednakże zacznijmy od tego, kim on w ogóle jest. Jest on emigrantem włoskim, który w wieku 12 lat wyjechał do Stanów Zjednoczonych, żeby się tam kształcić, żeby tam żyć.
I stał się on przedsiębiorcą. Założył on własną telewizję, która nazywa się Mediacom, która wedle statystyk ma piąte zasięgi w Stanach Zjednoczonych, co można powiedzieć chapeau bas, panie Rocco, ponieważ wiadomo, Stany są środowiskiem troszeczkę zabetonowanym i oni wolą jednak, są za tym, żeby oglądać wyłącznie ich telewizję, żeby to właśnie oni byli tym numerem jeden, że chcieli mieć monopol CNN, te wszystkie inne stacje, a Mediacom wjechał z buta i na razie zajmuje piąte miejsce, co i tak jest bardzo dobrym wynikiem. A skoro facet jest pasjonatem sportu, wiadomym było, że będzie chciał kupić sobie będzie chciał sobie kupić klub piłkarski. I tymże klubem właśnie okazała się Fiorentina i jest to troszeczkę kuriozalne, ponieważ wiadomo, we Włoszech każdy się deklaruje, że ktoś komuś na bank kibicuje. Rocco Commisso powiedział wprost, że jako dziecko kibicował on Juventusowi. Jednakże teraz na pierwszym miejscu dla niego jest Fiorentina. Na pierwszym miejscu jest to, żeby ten klub wrócił do łask i ma on pomysł na to, żeby tak się po prostu stało, ponieważ widać to po strategii klubu, widać to po jego planach, jak on chce ten klub wynieść na wyższy poziom, że kadra wygląda dużo lepiej, mimo tego, że zaufał Vincenzo Montelli na samym początku, no... Może w ogóle przypomnijmy, jak odbywał się zeszły sezon, czyli kampania 18-19 w Fiorentinie, ponieważ biorąc pod uwagę, jak ona się kończyła, można nazwać to totalnymi piłkarskimi jajami. Ostatni sezon w wykonaniu klubu z Florencji był, jakby to powiedzieć, żenujący, ponieważ zespół, który miał być gwarancją miejsca 7-8, na równi z Atalantą, do którego się właśnie porównywało, że młodzi zawodnicy, perspektywa na przyszłość. No, trener z warsztatem, no tutaj możemy dyskutować, bo nie był Stefano Pioli, czyli warsztat na pewno top, ale nie udało mu się okiełznać tej grupy młodych chłopaków, z którymi wygrał tylko 8 spotkań w sezonie. Został zwolniony po 31 kolejkach, kiedy Fiorentina zajmowała bodajże 11 miejsce. I już nie było szans na to, że jakimś cudem wbiją się do tej czołówki, że będą w stanie walczyć o europejskie puchary. Włodarze Fiorentiny powiedzieli, dobra, rozstajemy się z panem Pioli, musimy znaleźć alternatywę. I alternatywą okazał się człowiek, który z tą Fiorentiną o mały włos nie spadł z ligi, czym doprowadzał do histerycznego śmiechu już oprócz kibiców Milanu chyba wszystkich obserwatorów Ligi Włoskiej, ponieważ pojawił się Vincenzo Montella, człowiek okryty niesławą, człowiek, który mówiło się, że on tą Fiorentinę jest gotów zrzucić do drugiej ligi, zajął z nią 16 miejsce, bo pamiętamy. W Milanie pogubił się totalnie, 3-5-2, wystawianie Kalinicia to jest to najsłynniejsze, co robił, przez co stracił robotę, zostawiając Milan na 12 miejscu w sezonie 17-18 przed grudniem 17 roku. Trafił do Sewilli, tam na początku było spoko, wyeliminował Manchester United, wszyscy myśleli o, kibice Milanu mogli się jednak troszeczkę mylić. No jednak nie mylili się, ponieważ Montella został zwolniony z Sewilli jeszcze przed zakończeniem sezonu 17-18.
I mówiło się, że to jest po prostu hit, żeby dwa razy stracić pracę w trakcie sezonu w dwóch różnych ligach. Ale wiadomo, tak jak mówiliśmy, że we Włoszech dba się o włoskich trenerów, wiadomo było, że Montella kiedyś we Włoszech zatrudnienie znajdzie, nieważne gdzie, ktoś go zatrudni. I wrócił do tego miejsca, gdzie właśnie do Fiorentiny, gdzie trenersko ocierał się o Ligę Mistrzów, że gdyby Serie A wtedy miała 4 miejsca gwarantujące grę w Lidze Mistrzów, to on by w tych eliminacjach grywał regularnie, bo często zajmował z tą Fiorentiną właśnie miejsce numer 4, bodajże chyba 3 sezony z rzędu, kiedy prowadził klub z Florencji. Ale ten sezon właśnie 18-19 był najgorszym w jego wykonaniu, ponieważ no, dostał tylko kadrę na 7 spotkań, ale zremisować 2 spotkania zremisował, 5 spotkań przegrał i zajął 16 miejsce. Ale mimo wszystko Commisso mu zaufał. Powiedział, że tutaj zrobimy przetasowanie w kadrze, będziemy mieli nowych zawodników, wzmocnimy skład i jakoś to będzie wyglądało. Ale musiał czekać bodajże do piątej kolejki, żeby ta Fiorentina w końcu wygrała jakieś spotkanie w Serie A. Co nie było na samym początku aż takie oczywiste, że to się może udać, ale no, dostali słabą Sampdorię, później w koncertowym stylu ograli AC Milan. I możemy się nawet teraz przyjrzeć temu, jakich roszad dokonała Fiorentina, jak działali na rynku transferowym i jak bardzo to pokazuje, że to jest klub, który chce iść we Włoszech do przodu, że nie chce stagnacji, nie chce stać w miejscu i zadowalać się eliminacjami do Ligi Europy, a w Lidze Europy jakoś to będzie. No jest, widać, że tam jest długofalowy plan, ponieważ ta młodzież, która w zeszłym sezonie nie dawała rady, ta młodzież, która miała w zeszłym sezonie poważne problemy w kryzysowych momentach, w tym sezonie została wzmocniona zawodnikami, którzy mają jakieś tam ogranie, jakieś tam doświadczenie i będzie można wokół tego lepić. Tylko cały czas, no to jest hipoteza, tutaj ciężko odpowiedzieć na pytanie, czy Vincenzo Montella to jest odpowiednia osoba, która jest w stanie we Florencji taką receptą na problemy Fiorentiny mieli się okazać zawodnicy doświadczeni w tym sezonie, których rok temu brakło, bo jedynym zawodnikiem z jakimkolwiek doświadczeniem piłkarskim był 35-letni Cyril Thereau, którego od stycznia już w klubie nie było. A na domiar złego okazało się, że przez te pierwsze pół roku nie mógł on być za dużym autorytetem dla piłkarzy z Florencji, dlatego że gdzieś właśnie na przełomie stycznia-lutego do włoskich mediów wyciekło nagranie, które teraz można znaleźć w internecie, gdzie Cyril Thereau wciela się w reżysera i aktora. Francuzi coś chyba mają z tym związane, ponieważ nagrał on sekstaśmę z jednym ze swoich kolegów, kiedy on zabawiał się z koleżanką.
Materiał hula, Thereau się oczywiście wykręcał, media dorabiały teorię spiskową, że nagrywał on kolegę z drużyny Albana Lafonta, co sam młody Francuz <laughs> od razu dementował, od razu powiedział, że sytuacja nie miała miejsca, że to na pewno nie jest on. No, ocenę możemy pozostawić wam, mi się wydaje, że raczej to nie był on, ponieważ no, Thereau nie byłby aż taki durny, żeby swojego kolegę nagrywać, ale jego we Florencji już później nie było, a Fiorentina teraz miała pomysł na to, żeby ściągnąć kolejnych młodych zawodników, ale ci doświadczeni, którzy mają w pewnym momencie brać grę na siebie, mają być postaciami numer jeden, no, żeby mieli oprócz tego doświadczenia więcej w głowie i coś wygrali. Najpierw zacznijmy od tych młodych zawodników, którzy we Fiorentinie robią już wiatr, jest o nich głośno od dłuższego czasu. Czyli Pol Lirola, w zeszłym roku podstawowy obrońca Sassuolo, o którego transferze się mówiło już długi czas. Mówiło się, że wróci do Ligi Hiszpańskiej, bo też pokazał się na młodzieżowym Euro we Włoszech. Ale dostał szansę we Fiorentinie i to jest dobry ruch dla tego klubu i dla samego zawodnika, ponieważ Fiorentina zawsze będzie klubem półkę czy dwie nawet wyżej niż Sassuolo, umówmy się. Podobnie sytuacja jest z Erikiem Pulgarem, który przeniósł się do Florencji z Bolonii, gdzie Sinisa Mihajlovic utworzył zespół wokół niego, tak samo jak wokół Riccardo Orsoliniego, ale najbardziej się rozpływał właśnie nad Pulgarem, który świetnie kopał rzuty wolne i sam serbski szkoleniowiec stwierdził, że Erik Pulgar to jest zawodnik, który kopie rzuty wolne nawet lepiej niż ja. A jeżeli mówi to ktoś tak jak Sinisa Mihajlovic, no to wątpię, żeby ktoś z takim charakterem specjalnie chciał pompować młodego zawodnika, biorąc pod uwagę, że Mihajlovic jest jednym w ogóle z najlepszych wykonawców rzutów wolnych w historii futbolu i to jest ta sytuacja świetna. Jest Sottil, jest Chiesa, w ogóle Gaetano Castrovilli, który pojawił się w pierwszym zespole Fiorentiny i z marszu pokazał na boisku próbkę swoich umiejętności i Vincenzo Montella od razu będzie chciał wokół niego ten zespół kreować. I Gaetano Castrovilli też, co wnioskujemy po wypowiedziach ludzi związanych z Fiorentiną, na przykład dyrektora sportowego Daniele Prade, który mówi, że Castrovilli to jest bardzo fajny chłopak, ktoś, który naprawdę <clears throat> jest ogarnięty poza boiskiem i jeżeli będzie taka możliwość, pozwolę mu napisać na Instagramie do mojej siostrzenicy, która jest bardzo piękna. Jeżeli kolega Was pyta o link do Instagrama, znajdziecie go w opisie materiału. Costanza Grimaldi. Tak się nazywa ta dziewczyna. A z kolei teraz musimy przejść do zawodników doświadczonych, czyli Rocco Commisso miał pomysł na Boatengę, tak jak powiedziałem we wstępie. Powiedział, Kevin Prince Boateng jest świetnym piłkarzem, ma przepiękną żonę, ma piękne dzieci, Florencja to piękne miasto, mamy grać pięknie w piłkę, więc wszystko się zgadza. I Kevin Prince Boateng po epizodzie w Barcelonie, który był nieudany, w ogóle jego kariera Jest najdziwniej poprowadzoną karierą piłkarza chyba w XXI wieku. No nie znam takiego piłkarza, który miałby taką historię klubów właśnie w takim rozstrzale. I Prince póki co gra nie za dużo, bo Montella próbuje innych rozwiązań, ale jako postać w szatni, jako ktoś, który coś w tej karierze osiągnął, coś wygrał, może się okazać kluczowy w wielu kwestiach. Podobnie zresztą jak Franck Ribéry, który wygrał od Prince'a dużo więcej, który jest legendą piłki nożnej, który po przygodzie, 12-letniej przygodzie w Bayernie Monachium myśleli wszyscy zakończy karierę, bo też nie ten Ribéry, nie to zdrowie, nie te umiejętności. Ale nie zapominajmy, że w 2007 roku Franck Ribéry zawarł piękną przyjaźń, która była opisywana przez niemieckie media, czyli Franck Ribéry i Luca Toni, którzy przybyli do Monachium w tym samym czasie. A wiadomo, Luca Toni to jest człowiek, który wypłynął na szerokie wody właśnie z Fiorentiny do Bayernu. Panowie się zaprzyjaźnili. I po 12 latach ta przyjaźń się opłaciła, ponieważ Luca Toni poprosił Ribery'ego, powiedział mu, że Florencja to jest idealne miejsce, żeby on mógł kontynuować karierę, żeby coś przekazał od siebie, żeby jemu po prostu zaufać. I agent Ribery'ego dogadał się z Commisso i tak oto został nową siódemką Fiorentiny. Od razu oddał mu ten numer Eric Pulgar. I nie wspomnieliśmy jeszcze o jednym zawodniku, czyli o Federico Chiesie, o którym już od sezonu 16-17 się mówi, że to jest wielki talent włoskiej piłki. Też często się tak porównuje do ojca Enrico, który też był wielkim piłkarzem. I ktoś taki jak Federico Chiesa może się od Ribery'ego tylko i wyłącznie nauczyć samych dobrych rzeczy, jak się ustawiać na boisku, odpowiedniej mentalności. Jeżeli będzie grał obok kogoś takiego, jeżeli będzie z nim trenował, no to może być naprawdę dobra inwestycja dla Fiorentiny, żeby zapłacić Ribery'emu te pieniądze, ponieważ sportowo dalej jest w stanie coś pokazać. Dalej, jeżeli chodzi o doświadczenie, umiejętności, przewyższa tych piłkarzy Fiorentiny, ponieważ wygrał w swojej karierze klubowej absolutnie wszystko. I jego obecność to jest, można powiedzieć, ten kamień milowy, żeby ci zawodnicy podpatrywali Ribery'ego. Natomiast jeżeli mówimy o Fiorentinie, to nie możemy też zapomnieć o dwóch nazwiskach, o których będzie za moment, ponieważ Serie A to jest obecnie Liga Polaków, a we Florencji mamy dwóch przedstawicieli naszego narodu. Bartka Drągowskiego i Szymona Żurkowskiego. Każdy z nich jest w zupełnie innej sytuacji, ale oni pewnie Was mogą najbardziej interesować w tymże materiale. Wydawałoby się, że ktoś taki jak Bartłomiej Drągowski odbił się od bardzo dużej ściany, ponieważ przez 2,5 roku we Fiorentinie siedział on wyłącznie na ławce i tylko podpatrywał, jak grali inni bramkarze, czy to Marco Sportiello, czy Alban Lafont. I po 2,5 roku Fiorentina w końcu wydała zgodę na jego wypożyczenie do Empoli, które rozpaczliwie walczyło o utrzymanie i Drągowski na samym początku siedział tam na ławce. Później, kiedy było widać, jak Provedel sobie nie radzi w bramce Empoli, to właśnie Beppe Iachini postawił na Drążka.
I później wydarzyło się coś takiego, że Fiorentina zaczęła tego ruchu żałować i mówiło się, że mieli niby Albana Lafonta, czyli bramkarza, który miał być albo na lata, albo wybić się w ogóle na najwyższy możliwy top i być super bramkarzem. We Florencji zaczęli żałować, że wypożyczyli nie tego bramkarza, co powinni, ponieważ takich cudów jak dokonywał Drągowski w meczach z Atalantą, tak jak zatrzymał właśnie Fiorentinę w derbach Toskanii, czy tak jak rozpaczliwie pomagał Empoli, robił wszystko, co mógł, żeby Empoli utrzymać na dłużej w Serie A, broniąc karnego w meczu z Interem, czy rozgrywając wówczas kosmiczne spotkanie. Władze Fiorentiny doszły do wniosku, że jemu trzeba dać szansę w pierwszym zespole, bo absolutnie takiego piłkarza nie mogą stracić. Dlatego właśnie Lafont trafił na wypożyczenie do Nantes, do Francji, a Drągowski od samego początku sezonu dostał szansę grania w podstawowym składzie Fiorentiny i póki co odpłaca się dobrze tym zaufaniem, ponieważ ktoś taki jak on, mimo tego, że stracił dużo czasu, pokazał w Empoli, że warto na niego postawić, że to jest dobry ruch. I Fiorentina może się w końcu poszczycić tym, że teraz jest bramkarz na lata, że Drągowski, bramkarz z rocznika 9-7, będzie w stanie pokazać coś więcej, albo zarobią na nim dużo pieniędzy, albo pozostanie w tym zespole na długi, długi czas. Wydaje się jednak, że tak jak się czyta w media, że w najbliższym czasie to Inter będzie poszukiwał bramkarza, ponieważ wiadomo, Handanović jest troszeczkę stary. No i cały czas tam w Interze mówią o Cragno, mówi się, że cofnął Jonuca Radu z Genoi, a też tą opcją, którą oni obserwują, jest właśnie Bartłomiej Drągowski. Inaczej ma się sprawa z takim zawodnikiem jak Szymon Żurkowski, który w styczniu podpisał kontrakt z Fiorentiną, ale na pół roku jeszcze pozostał w Górniku Zabrze. I mówił nawet o tym Jarosław Kołakowski, jego agent w programie Cafe Football, że on sprzedawał Żurkowskiego do Fiorentiny, która była zupełnie inna, która miała innych właścicieli, która miała inną filozofię, inny pomysł na prowadzenie klubu i gdyby już wtedy Rocco Commisso wszedł do Florencji, to on by ten, może nie też nie dokonał tego transferu, ale musiałby się jeszcze kilka razy nad tym zastanowić. Szymon Żurkowski ma naprawdę dużą konkurencję, bo tak jak wspomnieliśmy wcześniej o Liroli, o Castrovillim, jest cały czas Benassi, jest Milan Badej. Naprawdę ciężko będzie mu się tam przebić do pierwszego składu, zwłaszcza że dostał tylko minutę z Juve w meczu, gdzie Fiorentina chciała ten mecz wygrać i dostał więcej czasu w meczu z Udinese, który troszeczkę obnażył jego podejmowanie decyzji, ponieważ wiadomo, w Ekstraklasie on może mieć tą sekundę, dwie więcej na podjęcie decyzji o strzale, o kiwce. Ten mecz z Udinese, przypomnijmy sobie tą sytuację, kiedy to dostał piłkę w polu karnym, już zamiast strzelać tą piłkę przekładał na jedną, na drugą nogę, aż w końcu strzał został zablokowany.
I tutaj mamy jakiś kłopot, ponieważ zawodnicy pokroju właśnie Pulgara, Benassiego myślą dużo szybciej niż on i właśnie Vincenzo Montella raczej prędzej postawi właśnie na tych zawodników. Ale Szymonowi życzymy jak najlepiej, żeby w tej Fiorentinie dostawał szansę, żeby cały czas się poprawiał, bo wiadomo, lepiej nawet jeżeli on przesiedzi ten sezon we Fiorentinie na ławce, ale trenowanie z Riberim, z Boatengiem na pewno mu pomoże na przyszłość i pokaże mu ligę włoską od środka i będzie mógł, podobnie jak teraz Arkadiusz Reca, który przesiedział cały sezon w Atalancie na ławce, teraz w Spal pokazuje swoje umiejętności i Żurek może zrobić absolutnie to samo, czy to we Fiorentinie, czy to w nieco słabszym klubie, ale to jest idealna myśl dla jego rozwoju. Co może w przyszłości czekać Fiorentinę? No w tym sezonie to europejskie puchary wydają się musem, a przy dobrych wiatrach, i teraz mówię to z pełną odpowiedzialnością, Fiorentina, nie mówię, że awansuje, ale jest w stanie zawalczyć o Ligę Mistrzów, ponieważ widzimy, że Roma ma swoje problemy, Lazio dalej nie wyszło z mentalnych chatek, o Milanie to w ogóle szkoda gadać. A Atalanta może mieć różnie, ponieważ jeżeli wyjdą z trzeciego miejsca w Lidze Mistrzów do Ligi Europy, to mogą mieć problem z utrzymaniem regularności i punktowaniem w lidze, żeby się pokazać, chociaż widzimy, że u nich to te puchary stały się absolutnie zgubne, bo się tam kompromitują. Na przyszłość to na pewno możemy powiedzieć, że jeżeli Rocco Commisso faktycznie planuje dogadać się z tą samą firmą, która budowała stadion Atlanty United grającej w MLS, jeżeli naprawdę jemu zależy na budowie klubu, to Fiorentina już na stałe wpisze się do czołówki Serie A, co uczyni tą ligę jeszcze bardziej atrakcyjną, ponieważ drużyna, która jest stabilna, drużyna, która ma swój pomysł, która ma jakąś wyrobioną markę, plus będzie jeszcze drenowała kaskę z rynku amerykańskiego, jest to... Dla ligi to jest świetna wiadomość, że ta Fiorentina może nie tyle co się odradza, ale wychodzi poziom wyżej. No i chyba wyczerpaliśmy temat tej Fiorentiny, ileż można mówić. I tak wyszło na pewnie ponad 20 minut materiału. Ze swojej strony mogę zaprosić Was na nasze social media, na swoje prywatne social media, prywatno-publiczne można powiedzieć. I dziękuję wszystkim za uwagę i za obejrzenie tego materiału. Ciao!